Czasami mniej oznacza więcej. Dzisiaj opowiem Wam o stateczności statku. Na logikę wydawałoby się, że korzystnie jest, aby statek miał jak najlepszą stateczność. Jednak nie zawsze tak jest. Czasami celowo tę stateczność się pogarsza. Ale po co? Opowiem Wam o tym właśnie w tym filmie. Morskie opowieści kapitana Czochracza. Stateczność statku i dlaczego czasami celowo się ją pogarsza. Witam wilki morskie, jak i pławi koniki, zwane czasami konikami morskimi. Są to takie śmieszne rybki, co wyglądają trochę jak konik szachowy i w pewnym sensie pływają ustawione pionowo. I od razu ostrzegam, film ten będzie miał charakter nieco techniczny. Nie będzie jednak nudnych wzorów ani kosinusów. Będzie za to nieco teorii, geometrii i logiki. Chodzi mi o to, abyście zrozumieli, jak to wszystko działa, a nie robili konkretne obliczenia. Jak zapewne wiecie, statki pływają po wodzie. Wiąże się z tym kilka problemów i wyzwań. Jednym z nich jest potrzeba zachowania możliwie pionowej pozycji. Całe to zagadnienie, obliczenia i teorie z tym związane noszą nazwę stateczności. My skupimy się dzisiaj na stateczności początkowej. Chodzi po prostu o zachowanie statku przy przechyłach od 0 do kilkunastu stopni. W praktyce są to warunki, jakie spotykamy podczas normalnej eksploatacji statku. Od idealnej pogody do nawet solidnego sztormu. Tutaj niestety wkrada się matematyka i wzory. Ja nie będę Was tym zanudzał, ale trochę teorii musimy jednak poznać. Skupimy się na trzech najważniejszych punktach. Część teoretyczna. Kadłub statku możemy podzielić na część podwodną, czyli tę zanurzoną, i część nawodną. W kadłubie statku możemy wyznaczyć trzy teoretyczne punkty. W części podwodnej możemy odnaleźć nasz pierwszy kluczowy punkt o nazwie F. Jest to geometryczny środek części podwodnej. Zwróćcie uwagę, że w zależności od przechyłu część podwodna zmienia swój kształt, a zatem położenie środka wyporu F też się zmienia. W przybliżeniu, w przypadku przechyłów od 0 do kilkunastu stopni, możemy założyć, że środek wyporu porusza się po linii krzywej, która jest fragmentem okręgu. I tu pojawia się nasz drugi punkt. Środkiem tego okręgu jest punkt zwany metacentrum i oznaczamy go literką M. No i nasz ostatni punkt, czyli środek ciężkości zwany G. Jest to środek ciężkości całego statku, a nie tylko części podwodnej. Odległość GM to inaczej wysokość metacentryczna. Prawdziwe wilki morskie na pewno słyszały takie pojęcie.
W przypadku tradycyjnego statku punkty te są rozłożone następująco. Środek wyporu F jest oczywiście pod wodą. Środek grawitacji jest zwykle ponad środkiem wyporu, gdzieś po środku kadłuba. Metacentrum jest najwyżej. Do punktu G przyłożyć możemy wektor siły grawitacji. Do punktu F możemy przyłożyć wektor siły wyporu. Siły te są sobie równe. Statek jest w równowadze. Na spokojnej wodzie, w porcie nic się nie dzieje. Wypłyńmy więc w morze. Przyłóżmy siłę z boku, wiatr lub falę i przechylmy nasz kadłub o kilka stopni. I co się wydarzy? Przede wszystkim nasz środek wyporu zmieni swoje położenie. Przesunie się nieco w bok, po łuku. Jednak same siły wyporu i ciężkości pozostaną takie same. Ale nie będą już działać w jednej osi. Są nieco od siebie odsunięte. Powstała pewna odległość pomiędzy tymi osiami, którą nazywamy ramieniem prostującym. I to właśnie ramię to kolejna siła, która się pojawia i ustawia nasz statek z powrotem do pionu. Wszystko dzieje się samo. Czysta fizyka. Statek jaki jest, każdy widzi. My jako załoga nie mamy za bardzo wpływu na ulokowanie środka wyporu F i wynikający z niego punkt M. Ich umiejscowienie zależy od kształtu kadłuba i zanurzenia. Ale mamy wpływ na położenie środka ciężkości. Odpowiednio ładując lub balastując statek, możemy niejako przesuwać środek ciężkości w górę i w dół. Zmieniając położenie środka ciężkości, zmieniamy wysokość GM, czyli metacentrum. Generalnie im metacentrum jest większe, czyli środek ciężkości niżej, ramię prostujące jest większe, tym statek szybciej wraca do pozycji pionowej. I to właśnie wysokość metacentryczna GM jest takim wyznacznikiem stateczności. Czyli na tak zwany marynarski rozum widać, że im środek ciężkości jest niżej, tym lepiej dla stateczności. I w tym momencie filmu nasza historia podąży dwoma torami. Tor pierwszy. Klasyczne statki towarowe. Na statkach czysto towarowych, takich jak masowce czy zbiornikowce, metacentrum załadowanego statku wynosi kilkanaście, no może kilkadziesiąt centymetrów. Tyle wystarczy, aby bezpiecznie przewieźć setki, tysiące ton towarów w poprzek świata przez ocean. Najważniejsze jest bezpieczeństwo załogi i ładunku. Statki i ich ładownie są już w stoczni tak zaprojektowane, aby środek ciężkości po załadowaniu był tam, gdzie ma być. Koniec.
Tor drugi. Statki offshore. Ja pracuję na statkach PSV, zwanych po polsku serwisowcami. W tym biznesie wszystko wygląda nieco inaczej. Tutaj kluczem do sukcesu jest uniwersalność statku i jego zdolności dynamicznego pozycjonowania, czyli stania nieruchomo pod wieżą czy inną instalacją. Opowiadam o tym w filmie o serwisowcach. Statki te są załadowane rozmaitymi, różnorodnymi towarami, najczęściej jednak ich nośność nie jest w pełni wykorzystana. Zalanie zbiorników dennych, załadowanie smarów, cementów pod pokład i tylko jedna warstwa kontenerów czy rur na pokładzie sprawia, że zwykle środek ciężkości na statkach PSV jest dość nisko. Statki te, uwaga, mają za dobrą stateczność. Wydawałoby się, że to dobrze. Otóż nie. Za duża stateczność też jest zła. Za duża stateczność objawia się tym, że statek bardzo gwałtownie się kiwa. Ramię prostujące, o którym wspominałem wcześniej w części teoretycznej, jest bardzo duże. Po wychyleniu natychmiast powraca do pionu niczym bańka wstańka. Ruch jest szybki, statek zamiast się prostować, najczęściej przestrzeliwuje i przechyla się w drugą stronę. A jak to wszystko jeszcze zsynchronizuje się z krótką falą na płytkiej wodzie, to robi się prawdziwy dramat. Takie szybkie kiwanie powoduje ogromne przyspieszenia, szczególnie na wyższych pokładach. Wszystko lata. Praca na pokładzie, podczepianie, odczepianie kontenerów też może być utrudnione lub wręcz niemożliwe. W takiej sytuacji korzystnie jest pogorszyć nieco stateczność, ale w kontrolowany sposób. Ale jak to zrobić? Stępki przechyłowe. Stosuje się stępki przechyłowe. Jest to taka płyta oporowa zainstalowana pod kątem prostym na oble kadłuba. Stawia ona dodatkowy opór przy kiwaniu się statku. Jej skuteczność nie jest za duża, ale lepszy to niż nic. Stosuje się ją praktycznie zawsze. Zbiorniki Roll Reduction lub w slangu roll tanki. Aby nieco zmniejszyć stateczność, trzeba podnieść środek ciężkości. Najlepiej wodą balastową. Trzeba zatem gdzieś w kadłubie wysoko umieścić zbiorniki i zalać je wodą. Im wyżej, tym lepiej. Nie wszystkie statki mają roll tanki. Będę takie nazywał, bo chyba nie ma polskiego odpowiednika. W starszych jednostkach bywały umieszczone zaraz pod pokładem, ale wtedy były one mało efektywne. Obecnie coraz częściej przybierają formę dodatkowej nadbudowy na rufie lub częściej umieszczane są zaraz z tyłu za nadbudówką.
Są konstrukcje, co mają te zbiorniki wbudowane bezpośrednio w nadbudówkę, na przykład zaraz pod mostkiem. Dla fachowego oka wilka morskiego łatwo to rozpoznać. Zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj bulai, a zatem nie ma też kabin. Nie ma tam, bo jest tam roll reduction tank. To jeszcze nie koniec naszej historii. Zwróćcie uwagę, że roll tanki są stosunkowo niewielkie. Ich pojemność to około 150, może 200 ton. Czasami są dwa, ale to ciągle mało, szczególnie jak porównamy do masy całego statku i ładunku. Statki PSV mają masę z ładunkiem od 5000 do 8000 ton, a może i więcej. Masa wody w roll tanku to 3 do 4%. Tak niewielka masa nie przesunie nam środka ciężkości w zauważalny i istotny sposób. Jak zatem to działa? Swobodna powierzchnia cieczy. Tu pojawia się kolejne zjawisko fizyczne, które zaprzęgniemy do pracy dla nas. Jest to swobodna powierzchnia cieczy. Możecie zrobić taki eksperyment. Wyobraźmy sobie tacę trzymaną poziomo w rękach. Taca jest duża i płaska. Nalejmy do niej wody, tak ze 2-3 cm. Wody jest stosunkowo niedużo, ale jest jej duża powierzchnia. Nawet niewielki przechył tacy sprawi, że woda będzie podążała do niższego miejsca, powiększając tylko przechył. Cały układ jest bardzo niestabilny. Utrzymanie tacy przez dłuższy czas jest bardzo trudne, a wręcz niemożliwe. I właśnie to zjawisko wykorzystuje się w rolltankach. Zbiorniki te są zbudowane na całą szerokość statku. Woda swobodnie się w nich przelewa z lewej na prawą burtę i odwrotnie. Zjawisko to jest niezwykle skuteczne. Do przybliżonych obliczeń można przyjąć, że efektywność przelewającej się masy wody jest nawet do 8 razy większa od tej samej masy, ale nieruchomej. Takie powinny być zalane w 60-70%. Paradoksalnie zalanie takiego zbiornika całego spowoduje, że przestanie on działać, bo nie będzie już swobodnej powierzchni cieczy. Czasami wstawia się do takiego zbiornika przegrodę w formie szczebelków czy żaluzji. Dodatkowo spowalniają one ruch wody. Woda dalej się przelewa, ale wolniej. Działa to niezwykle skutecznie. W przypadku przechyłu statku siła prostująca ma niejako więcej do uniesienia. Generalnie marynarze unikają swobodnych powierzchni jak tylko się da. O ile to możliwe, zbiorniki napełnia się tak, aby były całkiem zalane albo całkowicie puste. W tym jednak wyjątkowym przypadku zjawisko to jest korzystne dla nas.
Podsumowanie. Zbiorniki Roll Reduction to taka trochę świnka morska. Ani świnka, ani morska. Nazwa sugeruje, że zbiorniki te niwelują kiwanie boczne statku. Otóż tak nie jest. Mimo to zbiorniki te mają sens. Zalanie takiego zbiornika podnosi nam środek ciężkości, a to zmniejsza wysokość metacentryczną. Ramiona prostujące są mniejsze, statek nadal się kiwa, ale wolniej. I to jest klucz. Przechyły są takie same, ale statek wykonuje łagodne, majestatyczne ruchy. I ponownie wykorzystujemy prawa fizyki, aby pracowały dla nas. Zbiorniki napełniamy, kiedy jest to nam potrzebne i wygodne, a do na przykład awaryjnego opróżnienia nie potrzeba nawet pompy. Wystarczy otworzyć zawory, a woda sama grawitacyjnie wróci do morza. Za ich pomocą możemy kontrolować położenie środka ciężkości, a niewielką ilość wody i masy nadrabiamy efektem swobodnej powierzchni. Świetnym narzędziem do mierzenia stateczności jest stoper. Mierzymy okres kiwania, czyli na przykład od maksymalnego wychylenia w lewo, potem do wychylenia w prawo i ponownie do maksymalnego wychylenia w lewo. Ideałem jest, aby okres kiwania wynosił około 8 sekund. Gdy okres ten jest krótszy, to komfort pracy jest ograniczony i można go poprawić. Jeśli jednak okres kiwania jest dłuższy niż 8 sekund, oznacza to, że wysokość metacentryczna jest zbyt mała, środek ciężkości jest za wysoko i natychmiast musimy reagować. Grozi to nabraniem stałego przechyłu, a nawet przewróceniem statku. Swobodna powierzchnia cieczy ma też swoje mroczne oblicze. Przykładem może być katastrofa promu Estonia z 1994 roku. Wówczas w złej pogodzie otworzyła się furta dziobowa promu. Woda natychmiast wdarła się na szeroki pokład samochodowy. Powstała przeogromna swobodna powierzchnia cieczy. Statek przechylił się gwałtownie na prawą burtę o 40 stopni. Od momentu nadania sygnału Mayday do zniknięcia statku z radarów minęło zaledwie 7 minut. Zginęły 852 osoby. Statek nawet z niewielką dziurą w burcie będzie tonął godzinami. Na przykład Titanic. Statek przewrócony na bok tonie w kilka minut. Swobodna powierzchnia cieczy to zabójca dla statków typu Roro i promów. Tak więc sami widzicie, jak ważne jest poznanie i zrozumienie praw fizyki. Możemy je wykorzystać dla siebie w korzystny sposób, jednak pozostawione bez kontroli mogą spowodować katastrofę.
Uff, chyba uporałem się z zagadnieniem stateczności, celowości jej pogarszenia i roli rolltanków. Sami widzicie, że marynarze muszą znać prawa fizyki, nie tylko prawo Archimedesa. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzięki temu nie umkną Wam moje nowe arcyciekawe filmy na tematy morskie i okołomorskie. W pocie czoła szykuję już kolejne filmy dla Was. Trzymajcie się ciepło. Ahoj!